Cześć kochani, witam was serdecznie. Dzisiaj jeden z takich spontanicznych moich filmików. Słuchajcie, zagramy sobie w agar.io, czyli w Agar.io. Ja widziałam parę filmików na kanale PewDiePie'a, którego uwielbiam, <laughs> tak szczerze mówiąc. I tak strasznie, strasznie się leje zawsze na tych filmikach, słuchajcie jego. Postanowiłam wam nagrać, postanowiłam w ogóle zagrać pierwszy raz, bo jeszcze nigdy w to nie grałam. Dzisiaj w ogóle gram pierwszy raz właśnie z wami. Zobaczymy, <laughs> jak mi to wyjdzie w ogóle. To jest śmieszne, to jest taka głupia gra naprawdę, ludzie, bo to są kuleczki, które się zżerają <laughs> nawzajem. Każda kuleczka to jest jakiś tam inny gracz po prostu. No zobaczymy, zobaczymy, jak mi pójdzie. Wpiszemy sobie nick, nie wiem, może mój po prostu, Asia 210321. Okej, zaczynamy, słuchajcie, musimy zżerać te małe kulki i uważać, żeby nas nie zeżarły te duże. Spadaj! Okej. Uciekam, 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 mam. Uciekam, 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 uciekam. Nie wiem, co teraz mówię, ale okej. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jak jesteśmy tacy mali, to jesteśmy bardzo szybcy. <laughs> Im jesteśmy więksi, tym jesteśmy powolniejsi. Dobra. Hej, zjem cię, mogę cię zjeść? Marmil. Czekajcie, bo tutaj jakaś dziwna zielona kula. Czekaj, czekaj. Dawaj tu. Dawaj tu, księżyc! Ebola! Ebola, zeżrę cię. Chodź tutaj. Zeżremy ebolę. <laughs> Jestem gruba i nie mogę się ruszać już, zobaczcie. Jestem coraz wolniejsza. Czy mogłam sobie wybrać kolor? Chyba nie. Chodź tu, ebola, zeżrę cię. Choróbsko wstrętne. <gasps> Kontonizm jakiś. Aaaa! Chyba jest za duża, żebym ją mogła zjeść. Ale tutaj! Holandia! Nie, bo mnie zeżrą. Czekajcie, zeżrę Holandię. Uciekła. <laughs> Jest, jest, widzę, czekajcie. Muszę normalnie, muszę te Nederlandy zeżreć. Bośnia, nie, Bośnia za duża. Tu można się również rozdzielać, <laughs> czekajcie. Wszyscy teraz prawdopodobnie myślą, że ja jestem z Azji, ale okej. <laughs> My wiemy, że to jest moje imię Asia. Whoopi Power! Okej, zeżarłabym cię, ale chyba cię nie dogonię.
Gdzie co, bo ja tak się rozglądam, kogo by tu zjeść, a za chwilę zostanę pożarta. Nie! Jeszcze chyba Rusy. Ludzie, chyba jeszcze Rusy mnie zeżarli. <laughs> Gramy jeszcze raz? Zagramy jeszcze raz, dobra. Rośniemy w siłę. Ludzie, rośniemy. Speedy, okej, Speedy nas tutaj... Speedy Gonzales nas goni. Szybko. Dostać, najlepiej się trzymać środka, powiem wam tak szczerze. O, Ebola! Ebola! Jest! Zżarłam to choróbsko, widzieliście to? Zżarłam. <laughs> A ty! O ty! Chciałeś tak? Jak to się robi w ogóle? Nie! Nie chciałam! Nie! Co ja robię, ludzie? <laughs> O, dobra, ale tam została jedna moja część! Połączmy się! Połączmy! Nie! Ja się chcę połączyć. Jak ja to zrobiłam? Czekajcie. Złączmy się. Ja boję się teraz cokolwiek nacisnąć, bo <gasps> teraz się... Zobaczcie, jak Holandia urosła w siłę. Jak ja się mam połączyć? Nie. Złączmy się tak! Dziękuję bardzo. Patrzcie, Holandia mnie zapamiętała, widzicie to? Teraz mnie będzie goniła. Dobra, zwijam się. No, mam mnie na celowniku jak nic, zobaczcie. <laughs> Zemsta. A ty czego? Czego? Możemy się poprzytulać ewentualnie jak chcesz, bo nie możesz mnie zjeść, ani ja ciebie, także spadaj. La morti coś tam, coś tam. La morti tue. <laughs> Czego chcesz? Czego się mnie... Nie! Boże, jaka głupia gra. <laughs> Ale fajna, ja lubię takie. Hej, Steam! Będziesz smaczny? O, no, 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 no. Jezu, jakie to było głupie. Zobaczcie, co on robi. Nie! <laughs> Znowu poległam. Dobra, ostatnie podejście, słuchajcie, ostatnie podejście i kończę z tą durną grą. <laughs> Durna gra, ale normalnie tak bawi. Ostatni raz. Ludzie, czy wy to widzieliście? Czy wy to widzieliście, co oni ze mną zrobili przed chwilą? <laughs> Jedziemy ostatni raz. To była chwila ciszy. Długa chwila ciszy. Muszę się nażreć tych małych kulek. Nie mam tutaj szans przeżycia. Wszyscy mnie tutaj zżerają. Jedziemy, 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 jedziemy. Szamczaj. Aśka, nażryj się. Nażryj się. Jesteś różowa w ogóle. Byłaś żółta. Zaczynaliśmy. Piti! Spierniczaj. Ho, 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 ho.
Dobra, ostatni raz, tym razem ostatni raz, ludzie. Nie, ja muszę sobie tutaj poćwiczyć chyba sama grę, bo... Nie. W ogóle to jest taka godzina, gdzie bardzo dużo osób gra. <laughs> Nie mam szans normalnie. Muszę poćwiczyć. Tu są jakieś, kurcze ten. Jakieś specjalne, nie wiem. Wow, Agar.io YouTube. Ryan. Oni się potrafią rozdzielać. Rozdzielamy się na spacji bodajże. A nie wiem, jak się właśnie scalić w całość z powrotem. Dobra, zżeram na razie te małe kurcze, żeby tu coś... Żeby się powiększyć chociaż odrobinę. Weź się, chłopie. Wow. United Kingdom chce mnie zjeść. Wielka Brytania się na mnie tutaj zasadza. Czekajcie, nażremy się, tu jest dużo tych małych. Hej, Krzysiu! Sześć, Krzysiu! Sześć! Szotam. Krzysiu, szotam. Okej, ty jesteś mniej więcej mojej wielkości, także... Dobra, już widzę, że zwalniamy. Zaraz się rozdzieli i mnie zje. Hej, księżyc, znowu się widzimy. W ogóle Solveig Moon, zobaczcie. <laughs> Zaraz ktoś wyskoczy, jakiś wielki gigancior i mnie zeżre. Tu te ósemki latają. Krzysiu! Uciekaj, bo tu polują na nas. Okej, trafiliśmy na niezły ten... Na niezłe żarło, także wcinamy. Zaraz coś nas zeżre. <laughs> Czuję to w kościach, ludzie. Ejka! Dobra, ja nie będę taka, nie będę cię zżerać. Dobra, jedziemy po krawędzi. O, wow! Okej, jestem za duża na twój brzuch. Kamyk, hej! O, trafiliśmy na nie... Hello, czekajcie, bo ta zetka mnie zeżre! Nie, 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 mogę się rozdzielić! Mogę, a nie wiem, po co to zrobiłam, nie mam pojęcia. Teraz mnie na pewno zeżre, why? Nie wiem <laughs> dlaczego, ale mnie zeżrą. Jak się scalić? Nie, Asia, nie tak. Wielka Brytania się zasadza na mnie tutaj. Ludzie, chcę się Jezus, jaki olbrzym! Melisa, nie żryj mnie! <laughs> Boże, jakie tu olbrzymy! Melisa mnie zżarła! Słuchajcie, koniec, koniec na dzisiaj. To był taki eksperyment <laughs> mój. Powiem wam szczerze, że całkiem nieźle się bawiłam przy tym. Muszę trochę potrenować, bo nie wiem właśnie... Nie wiem za bardzo, o co tu chodzi. Wiem, jak się rozdzielić i tak dalej, ale no... Ale głupia gra, słuchajcie, ale jaka fajna. <laughs> Taka sprzeczność. Dobra, kochani, mam nadzieję, że ten króciutki filmik wam się podobał i do usłyszenia. Pa, pa!